Dzień dobry w niedzielę z samego rana, znaczy już nie takie rano, bo jest dziewiąta za dziesięć. Nie wyrobiliśmy się wcześniej i póź-, późno, ale jedziemy na giełdę do Słomczyna, do Grójca. Jak zwał, tak zwał. Jedziemy, bo ja jadę szukać tej klatki dla tych królików. Może dzisiaj mi się trafi i tą klatkę, słuchajcie, kupię. No, bo w przyszłym tygodniu w niedzielę już nie pojadę. Za dwa tygodnie też pewnie nie pojadę, więc jadę dzisiaj. E, dosyć chłodno, założyłam kamizelkę, bluzę. Dosyć chłodno, ale ma być słonecznie. Zobaczymy, jest teraz chyba dwanaście stopni. E, no, ale takie o słoneczko, może nie widać, ale coś tam się przebija, więc może jakieś tam słoneczko będzie. E, no i co, zapraszam Was na kolejnego vloga i życzę miłego oglądania. Laura jeszcze na wynos frytki sobie wzięła. Tak, Laura?
Dziękuję, do widzenia.
Bo pojeść musisz. Mm. My właśnie po obiedzie jesteśmy. Chciałam wam pokazać moją zmywarkę. No nie zdążyłam nagrać, jak wszystkie talerze wylizywały. No więc y, moja, moja prywatna zmywarka, tak? Białowłosku, kochanie moje, śliczne. O, jeszcze Sonia doprawi, no i to się wszystko zmyje. Nie? My przyjechaliśmy sobie na lody, już dawno wróciliśmy, obiad zjedliśmy. Trochę e, szpargałów kupiliśmy, coś mi tu wyszło. Jesteśmy na boisku, na lodach.
I jakoś jeszcze korzystałem z pogody, ale założyłam kamizelkę, bo to na rowerach to jest, powiem wam, chłodno, zimno w miarę tak na rowerze jeździć, jechać. W ogóle dzisiaj to jest chłodny dzień i taki typowo jesienny. Mało słońca, wiatr, ale jeszcze nie jest tak źle, będzie na pewno jeszcze gorzej, jak będą padać deszcze. No, a póki co to, co tam?
A siebie masz czy nie?
Na siebie.
Dobry.
Na siebie mam, bo pitole takie głupoty.
Dzień dobry.
Dobrze. Co tam powiesz?
Powiem o mąż youtuberki, jakie ma buty.
Okropny jesteś.
O. Tak dba o mnie.
Wiesz co?
Nie, nie powiem, ale dzisiaj jaki dobry, pyszny obiad ugotowała. Co prawda ja kartofle pobierałem, a następny też sam jest. <clears throat> To z oszczędno...
Ale, obci- ale obciach.
z oszczędności.
Ta na dach się wydało. Nie?
Co się wydało?
Na dach się wydało.
No tak, tak.
No i w dziurawych butach się chodzi.
No.
Weź, bo zaraz tutaj mnie do mnie e, zjadą mnie niektórzy. A tak naprawdę to...
Niech wiedzą, jaka jest prawda.
A już jedna powiedziała, że mi się nie przylewa.
No nie, no.
Ale buty to masz robocze. Dlaczego te buty założyłeś w ogóle? Star, stare.
No nie mam koło domu. No nie mam innych butów. W pantoflach przecież chodziłem.
No ale na, na... No właśnie, no to masz czym wyjść.
No.
Faceci to są beznadziejni, naprawdę. Beznadziejni są.
To jak już całkiem odejdą, wiesz, rozsypią się.
Od podeszwy to dopiero zmienisz.
Tak. <laughs>
Oszczędność musi być, no nie ma lipy, nie? Oszczędność musi być, no. Amelka poszła po lody. Będziesz jadł loda?
To.
No, Amelka poszła po lody. Eee, I ten. No, no i tyle. Oddam chłopa. Bierze ta? Za darmo.
Nie wiem, co mówi.
Z dobytkiem tych indyków.
Zapłakałabyś się na śmierć.
Daj spokój. Daj spokój, bo będą zaraz tu komentować.
Kto by ci zlew przepychał?
Dobra, kończymy, bo głupa, głupawka jest. Pokażę wam, co kupiliśmy. Taki zlew. W miarę taki, wiecie, stabilny, fajny. Coś takiego. Bez kranu oczywiście, bez niczego. I mamy taki stół. Ten stół jest... Nie wiem, po czym to jest tam. I ten. Mamy ten... Takie coś kupiliśmy. I dostałam wizji, że ja sobie coś takiego bym postawiła na takim właśnie stoliku.
Tylko nie tak jak jest teraz, tylko y, o tak, po długości. Tylko że to, to nie wchodzi w to i by trzeba było trochę to, nie wiem, poprawić, przyciąć może albo coś. I wtedy ten zlew by się tak postawiło. W to akurat by weszło. Może to jakoś rozszerzyć, tam Paweł by pokombinował. Zrobić tutaj kranik i to wstawić do ogródka, tam gdzie mam studnię i tam gdzie mam ym, kran taki na dworzu. I przy tym bym sobie mogła postawić kuchnię, tą węglową taką co mam, jakiś stolik, jakiś coś, taki ten i zrobić sobie taką kuchnię letnią. Grilla obok i takie sobie zrobić, wiecie, yy, no tak wam pokażę, że na przykład tutaj byłby zlew, tak? Tutaj na przykład kuchnię tą kaflową taką, co tam mamy, co Paweł tam kurą gotuje, grilla, jakiś stolik, krzesełka i taki, taki zakątek sobie zrobić taką kuchnię letnią z grillem, coś takiego. I tutaj byłoby fajnie, bo by nie trzeba było biegać, wiecie, do domu. E, wiadomo, tam jest kran i można sobie ręce tam pod tym umyć, ale tu byłoby wygodniej, bo tu można byłoby sobie od razu coś zmyć, postawić. Wiecie, o co chodzi? No to po prostu jak to zobaczyłam, nie wiem, było mnóstwo tych zlewów, ale jak zobaczyłam ten, to od razu dostałam, wiecie co, wizji. No i wzięłam. I będę już miała na wiosnę, na lato przyszłe co robić. Może jak będzie pogoda w zimę, to się coś będzie kombinować. Zobaczymy. Taką, taką dostałam, słuchajcie, wizję. Więc dajcie znać, co ja w kapturze, bo o, już jest osiemnasta, to już tak jest, wiecie, nie jest za ciepło. Idę właśnie sobie zobaczę, jakby to wyglądało w tym miejscu. Chyba będę musiała tam trochę sobie przebudować, prze, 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 poprzestawiać. Zaraz sobie pójdę, to wszystko ogarnę, ale pomysł mam superowy po prostu. Ja to jestem jednak genialna. Naprawdę. Więc zaraz sobie to obczaję. Będę miała co robić. Tu jeszcze jest Mega Saigon, ale tu mam właśnie zle-, zlew. Tu mam kran, wiadomo. Ręce tu można umyć, ale jakbym sobie postawiła ten zlew na przykład tu jakoś, to bym mogła sobie jakoś przekopać ewentualnie. I tu mamy studnię i ona jest przykryta takim ciepłym styropianem, taką, nie wiem jak to się nazywa, ale to jest przykryte, bo jak było upały, to tam, żeby ciepło nie było, żeby chłód był. No i tutaj na przykład, tu jest ta studnia, tu jest blisko basen, ale tu nawet jakbym sobie postawiła, wiecie, tutaj tego, tutaj bym sobie postawiła, tu jest ten, tego, czy grilla, czy ten, i tutaj taki fajny zakątek sobie zrobiła. E, czy nawet tu pociągnąć, albo wiecie co, albo tego wszystkiego się pozbyć i tutaj po prostu się jakąś ściankę taką fajną postawić. Są takie płotki, ogrodzenia i tutaj to wszystko postawić, tych kwiatów się pozbyć i taką strefę sobie tutaj zrobić. No kurczę, no powiem wam, że no będę miała co robić. Takiej wizji dostałam, że szok. No, więc, więc, więc tak, kwiatki zobaczcie.
Teraz będzie w tym tygodniu biorę się za ogródek. Warzywniak prawie, prawie skończony. Vlog się nagrał. Zmontuję to wam, muszę puścić w tygodniu. Taki wiecie, taki tam ogródkowy vlog z warzywniaka. Coraz piękniejsze są. Super to wygląda, bardzo mi się one podobają. Te Marcinki. Tutaj wszystko do wypielenia, ogarnięcia, bo zaniedbane strasznie. Te coś słabo, takie są jakieś takie niskie. W zeszłym roku były wyższe, a w tym roku jakieś są niższe. Laura skacze, a ja sobie posiedzę. A jeszcze może do kurek pójdziemy dzisiaj. Dawno nie byliśmy. Ten, ten nasz pat-, patent z tą rynną się sprawdza, bo mają tutaj trawę wrzuconą i sobie fajnie skubią. Aha. No, więc coś tam Laura chyba im rzuciła. Indorki. O, jajo leży, patrzcie. Widzicie? Jajko zgubiła. No co ona? Na środku tak. No, więc tak, celebryty nie ma. Ech. Muszę powiedzieć Pawłowi, że po to jajko. Co ty, co ty, królu złoty? Się sunął do mnie, następny. Teraz on będzie tutaj bronił terytorium. Ładne te koguty są, takie potężne. I nóżki mam takie krótkie. Tamte to ma nóżki takie krót, krót, króciutkie. Patrzcie, jak jedzą. Widzicie? Fajnie im się to sprawdziło. Hm. Co tam? Co tam? Towarzystwo. I to tak minęła sobota. Może was tutaj postawię. Coś wam pogadam chwilę i będę kończyć. O. Dzisiaj to taka typowo jesień, a w ogóle to pierwszego października jest dzisiaj. pierwszego października, więc no, vlogi już jesienne powinny być. No i dzisiaj powinien być taki vlog jesienny, bo jest naprawdę dzisiaj zimno. I dzisiaj już w takim małym stopniu zaczęłam czuć tą jesień. Ostatnio mówiłam, że tej jesieni nie czuję, bo jest pięknie, słonecznie, a dzisiaj prawie zmieniam zdanie. W każdym bądź razie podobno jutro ma być cieplej, ale no nie wiadomo jak to będzie i powiem wam, że na tym rowerze dzisiaj to też nieźle zmarzłam.
Bru- Coś mi tu przeleciało. Bruno. No i powiem wam, że nieźle na tym rowerze dzisiaj zmarzłam. Yy, ale co zrobić? Co tam się dzieje? Ktoś tam sobie na spacer przyjechał, stoi samochód tam w dukcie nad lasem yy, i on się trochę denerwuje. Yy, no i tak minęła niedziela, żeśmy się na giełdzie nachodzili, nałazili. Klatki nie kupiłam, bo klatki nie było, za to kupiłam inne rzeczy. Yy, między innymi właśnie ten zlew i tam takie pierdulety, jakby to powiedzieć. Nic takiego tam konkretnego, ale właśnie o tym zlewie wam chciałam pokazać, yy, chciałam wam pokazać ten zlew i powiedzieć o tej mojej wizji. Po prostu, wiecie, fajne są takie drewniane, takie są płotki drewniane, takie wysokie płoty, ludzie sobie niektórzy ogradzają. I jakby sobie taki skwerek fajny zrobić, oddzielić ten warzywniak od tego ogródka i tam sobie zrobić właśnie, wiecie, zlew z kranem. Ja miałam takich znajomych. Ym... <laughs> W ogóle ten znajomy to był, on jest trochę znany, no może nie wszystkich, maluje obrazy, no może niektórzy go znają, ale nazwisk nie będę wymieniać. I on właśnie mieszka tam, gdzie mieszkałam w poprzedniej miejscowości, i Amelka z jego synem chodziła do klasy. I my się bardzo przyjaźniliśmy. Czasami jeszcze piszemy do siebie, mam jakiś tam kontakt z, z rodzicami, ale do czego zmierzam? Kiedyś tam właśnie byłam u nich, bo nas zaprosili i, ym, i oni właśnie mieli zrobione, tylko mieli taki, wiecie, takie zadaszenie, e, grill i, i krzesełka i właśnie mieli taki zlew z wodą. Mi się to dzisiaj przypomniało. I jak ja to zaczęłam, to mówię, kurczę, no takiej właśnie wizji dostałam. I byłoby fajnie, bo tak wiecie, jak jest grill na dworzu czy coś, ręce chce się umyć, to trzeba iść do domu, myć te ręce, się plątać w te, we w te, w tamte. A pod tutaj to można by było sobie łóżko umyć, widelec, nóż, ręce, wiecie, no nawet jak byłoby, chociaż tak, wiadomo, że będzie zimna woda, ale Paweł już dzisiaj sobie wymyślił, że można by było malutki bolier postawić, tam w studni jest prąd i miałabyś ciepłą wodę do zmywania. Ja mówię, o, ale mówię, jak będzie, zim, będzie ciepło, to zimna woda nie przeszkadza, przecież nie będę tam zmywała nie wiadomo jakiej garów, tylko takie symbolicznie, żeby woda była, żeby coś można było postawić. Wiecie, o co chodzi. Wizja fajna, godna wykonania, do przemyślenia. Może sobie coś znajdę na Pinterestie, bo tam są różne na Pinterestie te mm, pomysły. Jak tam sobie wejdziecie na Pinteresta, to tam jest naprawdę, można sobie fajne pomysły, wizje znaleźć i tam może jakiś wzór znajdę, coś takiego muszę poszukać i coś sobie po prostu skopiuję, a jak nic takiego nie znajdę, to będę kombinować i sobie sama coś tam y, będę myśleć.
Co kombinujesz? Myślałam, że coś kombinuję. Co? A, sprzątasz. No i tak, i to tyle. I, i co? Będę już dzisiaj kończyć. Nie za długo dzisiaj jest, ale nudy jak z budy. Yy, a, i tej klatki nie kupiłam, bo nie było. Chodziliśmy, szukaliśmy i w ogóle nie mogłam znaleźć tego stoiska. Z tą klatką były dwie inne mniejsze klatki po osiemdziesiąt złotych, ale były naprawdę mniejsze. Takie, ona na jednego tego królika to by się nadawała, ale na dwa króliki to, to jest, była za mała. I były dwie te klatki takie same i mogłabym w sumie kupić dwie, ale, ale one były oddzielnie, te króliki siedziały. One lepiej, lubią tam się trochę przytulać i w ogóle, więc lepiej i ganiać się, bawić, lepiej, żeby siedziały razem. I nie kupiłam i będę musiała coś innego sobie wymyślić, więc a to wszystko przez tego pana, bo przez niego w zeszłym tygodniu nie kupiłam. No. Więc tak, kończę, kończę na dzisiaj, żegnam się dzisiaj ja z wami i indyki w tle. Życzę miłego nowego tygodnia, miłego poniedziałku i spokojnego tego ty- tygodnia, żeby nic się, wiecie, nie wydarzyło. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym vlogu. Trzymajcie się, cześć!